Witam Was na kolejnych leśnych przemyśleniach. Dzisiaj taki odcinek, myślę, w sumie na spontanie bardzo mocno, bo nie miałem za bardzo pomysłu, żeby coś nagrać, czy to, czy tamto. No ale pomysł pojawił się sam. I myślę, że ten odcinek nazywa się taki Egzorcysta za niecałe 300. Jak z fakturą będzie drożej. I powiem wam tak, że <clears throat> niektóre dusze na tym świecie zostają czasami po śmierci ciała. Nie chcą czegoś puścić, jakby miały nieskończony biznes, jakby miały coś tu jeszcze do zrobienia. Skąd to wiem? Bo sam jestem taką duszą. Moje ciało dalej żyje, nie? Ale kilka bliskich spotkań ze śmiercią, w końcu świadome spotkanie ze śmiercią, no, dało taką konfrontację i już. A ja miałem od bardzo już wielu lat takie właśnie poczucie, że ja tutaj coś mam do zrobienia. No to już teraz to poczucie zniknęło, ja już to robię. <laughs> Po prostu. Droga swojego przeznaczenia. Świat duchowy. Wracam jeszcze do fajnej rzeczy a propos tego, że niektóre dusze zostają. Można by powiedzieć na bardzo długo czasami, bo nierozwiązaną sprawę mają tutaj na ziemi do zrobienia. I powiem wam, w ogrodach, w których czasami jeżdżę, czasami coś robię, takie właśnie sprawy się pojawiają. No bo ogród czy dom jest miejscem takim bardzo związanym z naszym życiem. To jest miejsce, gdzie poświęcamy mnóstwo energii, gdzie to jest nasze życie, więc jest przepełnione nami. Jest przepełnione mną i niektóre niedokończone sprawy mogą mieć wpływ na życie dziś, tu i teraz innych domowników, innych użytkowników tego miejsca i tak dalej, i tak dalej. Czy domu, czy ogrodu. <laughs> Dlaczego to mówię? Bo to jest bardzo, bardzo ciekawe, że czasami nikt nie chce się zająć jakimś miejscem, nikt nie chce ruszyć, że tak powiem. Można by powiedzieć, że są nawiedzone. No wiecie, nawiedzony dom, no takie tego typu rzeczy. No te dusze tam sobie nie chcą odejść. No to ja pomagam im przejść dalej. Uspokajam je. No i oczyszczam miejsce.
Często gęsto właśnie ogród, bo to tam się znajduje. Oczyszczam to miejsce z takiej złej energii, a tak naprawdę pozwalam tej duszy odejść sobie na spokojnie, bo jeżeli ona tam zostaje, to nikt nie chce tego nic robić tam, tak, na przykład w tym ogrodzie, bo ta dusza po prostu tak tam napiernicza, tak napierdziela, że aż trudno jest cokolwiek zrobić. Ludzie nie mają pojęcia, co się dzieje, dlaczego nikt nie chce robić, na przykład w jakimś ogrodzie i tak dalej, i tak dalej. No tam po prostu żyje ktoś, kto ma nieskończony biznes na tym świecie. I czasami warto zostawić ten biznes i ja sobie tak rozmawiam wtedy. Oczyszczam dane miejsce, rozmawiam, że może być spokojny, że może już to jest spokojny, spokojna ta dusza, że może już sobie spokojnie pójść dalej, puścić, bo jeżeli tego nie zrobi, no to nikt się nie pojawi, żeby móc zrealizować tak naprawdę te zadania, które gdzieś tam ta dusza ma nieskończone, no bo ona na to nie pozwala, bo odstrasza, bo tak naprawdę nic dobrego z tego nie wychodzi. No ludzie, mam wrażenie, nikt o tym nie mówi, że tak jest, <clears throat> że takie rzeczy w ogóle mogą mieć miejsce i mają miejsce. No a ja, egzorcysta, śmieję się. Dostęp, ale zdałem sobie sprawę z fantastycznej rzeczy, jak istotna jest czystość mojej percepcji. Jak bardzo chcę ją w tym momencie zgłębić, żeby móc takie coś robić praktycznie na miejscu. Bez takiego przesunięcia w czasie. A do tego potrzebna jest czystość mojego doświadczenia, czystość mojego organizmu tak naprawdę. Innymi słowy, jeszcze bardziej sobie uzmysławiam, jak istotne jest to, co jem, to, co piję, wszystko, wiecie, sok brzozowy już zebrany. Pierwsze dzisiaj, pierwszy plon z ogródka działkowego i to jest szpinak, który przezimował i on sobie pięknie rośnie. I już ma liście do zebrania i czeka mnie przepyszny koktajl ze szpinakiem dziś rano. Super! Widzicie wschód słońca niedawno. <laughs> Piękny, fantastyczny. Aż sobie na niego troszkę dłużej popatrzę. No to słońce już grzeje tą energią fantastyczną, pomimo tego, że jest chłód, był przymrozek przy gruncie, to słońce już ogrzewa. No już jest fajne, on już jest silny, jest już końcówka marca. Daje radę.
To co ja robię w ogrodzie? Odkrywam prawdę. Co ja robię u ludzi w życiu? Odkrywam prawdę. Prawda pojawia się sama. Często gęsto potrzebuję się wcielić w pewne role i zrobiłem to nieświadomie ostatnio, ale teraz już wiem, że mogę to zrobić świadomie, bez konkretnego zaangażowania się jakiegokolwiek, na jakimkolwiek poziomie. Mogę to zrobić, ale muszę być autentyczny, żeby to zrobić. Czyli tak naprawdę to zaangażowanie jest całym sobą, tylko po to, żeby móc pokazać pewne prawdy, po to, żeby w życiu ludzi mógł się pojawić spokój. W pewnym momencie ludzie sami do tego dojdą i to jest fantastyczne, że ci ludzie mogę powiedzieć, że nie wiedzą, co się wydarzyło, a w ich życiu pojawił się spokój. No bo pewne oczyszczenie w ogrodzie. Oczyszczenie na poziomie duchowym następuje. Nie wszędzie jest to potrzebne. No miałem taką sytuację, to wam opowiem. Wycinałem jakieś drzewo, taka duża tuja. Dobrze, z 10 metrów miała. Nie? Trzeba było się tam z nią troszkę pobawić. 10-8 metrów. Duża tuja, naprawdę duża. <laughs> I <clears throat> jak wycinałem tą tuję, poleciał już czubek, zszedłem na dół i nagle poczułem taki strzał energii, że aż prawie usiadłem. I to był strzał energii, który należał do jakby ta istota, która sadziła tą tuję, dbała, pielęgnowała, żyła dalej w tym drzewie. To drzewo miało tam na 10 lat, nie? No dalej żyła. Ja aż po prostu prawie usiadłem i mówię, o, grubo. I zrozumiałem wtedy, jak bardzo istotne jest, że ta energia, ta dusza, i stwierdziłem, że aha, to ja pozwolę ci odejść. Posprzątam wszystko, co ty tu miałeś do zrobienia. A tak naprawdę zauważyłem, że ta dusza kręciła się w tym ogrodzie tylko dlatego, że ktoś ją trzymał. Bardzo kurczowo. A trzymała to właścicielka zmarłego męża. No? Nagle takie rzeczy po prostu zaczęły się pojawiać, czyli aha, to jest ten moment, kiedy ja mogę posprzątać tak naprawdę świat duchowy, twoje życie. Ty jesteś gotowa? Ta właścicielka była gotowa na to, żebym ja posprzątał tą energię, żeby ta dusza mogła odejść, żeby mogła przejść dalej. A to drzewo to był tylko symbol.
No więc dołożyłem wszelkich starań, pięknie wszystko posprzątałem. I już. I w różnych ogrodach to są różne rzeczy do zrobienia. <clears throat> No ale <laughs> w niektórych nie ma nic do zrobienia, w większości nie ma nic do zrobienia, w większości wszystko jest w porządku. No ale trafiają się ogrody, w których są takie, a nie inne zadania. Nie da się ich wycenić w żaden sposób, a pomagają żyć dalej całej rodzinie, bo odchodzi w spokoju dusza. Tak naprawdę odchodzi. Przestaje męczyć śmiertelników, można to tak określić. Dusza, nieśmiertelna sfera naszego życia. No jeżeli ona odejdzie dalej, to ona potem w końcu ma możliwość wrócić, tak? To jest proste. A jeżeli ona nie ma możliwości... Ale coś do mnie dotarło fantastycznego, ale to jest niesamowite. Ona wraca, często gęsto w kolejnym pokoleniu, można by było tak określić. <laughs> Ale otworzyły się po prostu fantastyczne rzeczy. I okej. A akurat pracuję nad takim jednym ogrodem, gdzie dusza nie chce go puścić. A już teraz wiem nawet, jak wróci do kogo. I tym bardziej mogę przekazać jej ten spokój, że może odpuścić, bo czeka ją w przeciągu 2-3 lat, myślę, że bardziej 3, powrót ze spokojem na miejsce, w którym już była, w którym żyła i luz. Może spokojnie sobie odejść. Bo może pojawić się nowe pokolenie, do którego ona może wrócić, ale jeżeli nie odejdzie, to nie wróci. Prosto. Wow, co za odcinek w ogóle. Totalnie spontaniczny, fantastyczny, niesamowity. Skąd o tym wiem? Bo wiem na przykład, że moja córka ma fantastyczne zdolności. Zauważyłem to. Coś wam teraz też powiem, bo zostałem ostatnio posądzony, że jestem tam takim i takim tatą, że nie spędzam tyle czasu z dziećmi, że ten i ten. Oczekiwania, rola. Rola oczekiwania, zderzam się z tym, nie? <laughs> Mogę powiedzieć każdego dnia, nie?
No ale z jakiego ja poziomu się z tym zderzam? I wiecie, że ja nic nie robię dla swojej córki. To ja wam teraz coś takiego powiem, nie tylko wam, bo to jest tak naprawdę też bardzo mocno to, co ja robię tu i teraz, jest ukierunkowane w jej stronę bardzo, bardzo mocno. Bo ja wiem, że ona kiedyś wybudzi się z pewnego rodzaju kłamstwa, z pewnego rodzaju iluzji i ja nie wiem, czy ja wtedy jeszcze będę fizycznie w jej życiu, żeby jej to powiedzieć. I to mówię to teraz, że nagrywam to dla ciebie, tylko po to, żebyś ten moment, kiedy ty się obudzisz, mogła przejść to razem ze mną. Bo jej zdolności, ja wiem, jaka dusza tam wróciła <laughs> do jej ciała i to są tak absurdalne zdolności i tak absurdalne powiązanie i nierozłączność ze światem i z naturą, że i tego nie da się w żaden sposób kontrolować, nie będzie dało się tego w żaden sposób ujarzmić jakimiś społecznymi i tak dalej normami, prawem, niczym. To jest poza zasięgiem. Nie, ona jest jesteś poza zasięgiem, Aniu. <laughs> I ja to wiem, ty też to wiesz, ty to poczujesz, to w pewnym momencie twojego życia się obudzi, będziesz miała możliwość obejrzeć sobie te filmy, żeby je zrozumieć. Tak naprawdę po co ja je nagrywam i dlaczego. Ja nic nie robię dla swoich dzieci, no tak. Ja robię tylko na innym poziomie. Ja nie robię na poziomie oczekiwań społecznych. Ja to robię już na poziomie duchowym, na poziomie rozwoju, do którego chciałbym, żeby mnóstwo ludzi miało dostęp, ale nie wszyscy są na to gotowi. Dla niektórych wystarcza im dotychczasowe życie w komforcie. To, co można powiedzieć, świat zewnętrzny im dostarcza, to już, to styka. No, jak ja mam dostęp do takich rzeczy, to jak mi może to styknąć? To się nie uda w żaden sposób. Ja wiem, że ona to ma. No ja być może nawet wyższym i większym poziomie niż ja. Tego nie wiem w tej chwili. To od niej zależy, jak daleko będzie chciała pójść. <coughs> Ktoś tu do mnie. Ktoś tu do mnie puka w tym momencie. Przepiękne. Fantastyczne dźwięki lasu.
Wkurzona dusza, która nie może powrócić na ten świat, bo nie może z niego odejść. To jest temat. Destabilizuje wszystko. A tak naprawdę jedyne, czego potrzebuje, to odpuścić. Tylko po to, żeby zaznać spokój. Żeby osiągnąć spokój na poziomie duchowym. Żeby móc zająć się, żeby móc dokończyć to, co zaczęła, potrzebne jest jej nowe pokolenie. I wtedy będzie mogła dokończyć wszystko ta dusza. Wszystko, czego nie skończyła. Wow. Wow. Gdzie już jest spokojna i już może odejść. Bo wszystko jest na dobrej drodze, żeby to się wydarzyło. I już. I tyle. Mam wrażenie bardzo <laughs> ciekawy odcinek. Dla mnie przynajmniej. I to w ogóle to, co się pokazało tu i teraz, to jest po prostu tak niesamowite, jak droga pewnej istoty się po prostu ukazała, że może to się wydarzyć. To jest po prostu jak, gdzie, na przestrzeni ilu lat, to wszystko się samo poukłada, nie? Ale niesamowite. Dziękuję wam i do zobaczenia na następnym filmiku.